Witam wszystkich serdecznie. Zrobimy sobie teraz test na kowida. Yy, mając takie, o, takie badziewie. Tutaj i tu była taka fiolka wody. Wlewamy to do środka. Zamykamy. Na razie zamykamy. Zamykamy, zostawiamy tutaj. Yy, muszę chusteczkę sobie wziąć. No dobra, wysmarkałem nosa, nieważne. <laughs> Przecież i tak wysmarkałem przed chwilą nosa. Jeszcze kroplami sobie zalałem. No, wyciągamy to. Tylko wyciągamy to stroną tu. O, od tyłu, od tyłu otwieramy. Wyciągamy patyczek. Ale byłaś chamie. O, wyciągamy patyczek, nie? Mamy patyczek. Ładnie wyciągamy. O, przydałby się lusterko. No dobra, użyjemy telefonu.
Do nosa wkładasz tylko.
Nie, najpierw, najpierw, najpierw ten, do ust.
A to nie, ja w robocie miałem tylko tego.
Tutaj do, do ust i tam. O, se grzebiemy tam, po lewo i po prawo, na migdałach. Chyba se zooma zrobię bardziej, kurde. Ale dobra. Zrobimy sobie na zooma. Chujowo, ale działa. Następne. <laughs> Następne. Yy, bierzemy to samo, wsadzamy do nosa. dwa i pół centymetra. No i obracamy, nie? To sobie obkręca, obkręcić sobie. Nie musisz sobie robić tak.
Siedem razy obrócić.
Tylko może obkręcaj sobie. Też chujowo. <laughs> No.
Głębiej!
A, chuja, kurwa. Jeszcze, kurwa. Nie, już mi się kichać zachciało. Chuj, jedną stronę. No to jedną trzeba, widzę. No, jedną stronę. Ale to... Dobra. No i bierzemy to tak ładnie tutaj otwieramy. Z powrotem. Otwieramy to. Wracamy do środka. Przełamując połowę. Tu się połowa przełamuje. No, tu się łamuje na tym. Przełamujemy to do tego. Pyk, wrzucamy do środka. Zamykamy. To tam się ładnie tą wodą. O Jezus. No idzie ten. A tu jest test. Ostatni z powrotem. Otwieramy testa. Aż mi oko załzawiło, tak mocno zasadziłem do nosa. O. No to trzeba poczekać.
O kurwa, dziesięć minut. Pauza.
Nie.
No co?
To jak... To od razu wkładasz, a dziesięć minut trzeba być później.
Nie, tutaj pisze, że
W tej wodzie ma być od razu przelane do testera.
piętnaście sekund. Ma w testerze się zatrzymać. Ale tutaj a dziesięć razy, dobra. To można już przelewać. Pomyłka.
No. I teraz i później dziesięć minut ma poczekać ten, na wynik.
No, nawet do trzydziestu minut, do trzydziestu minut się czeka. No i teraz tutaj ładnie tak tu wsadziliśmy. Zamknęliśmy to tutaj. Więc możemy tutaj ładnie o.
dziesięć kropli chyba, nie? Czy ile tam pisze?
No, ja tam dziesięć kropli, kurde.
Ile tam pisze?
Dwie, dwie, dwie kropeczki tutaj ładnie.
Kropli. Dwie?
Jedna kropka, druga kropka spadła. No i czekamy na wynik.
I za dziesięć minut będzie wynik.
No, dziesięć, trzydzieści minut.
Tak?
No, pełny rezultat to trzydzieści minut. Ale to się tak pojawi szybciej, bo to widać, o, że tu idzie teraz to mokre, nie? I się będzie przesuwać. Widzisz? Się będzie przesuwało.